Jest Kamila Pobłocka z numerem 141. To jest 21-letnia reprezentantka UKS-u Ekonomik Maratończyk Lębork, czwarta zawodniczka Mistrzostw Polski Juniorów, a obok niej jakże piękna sztafeta pokoleń, wielokrotna mistrzyni Polski, zwyciężczyni maratonu w Echternach, zwyciężczyni maratonu w Naigoi Wioletta Uryga. To także czołówka wśród pań. Proszę Państwa, zachęcam Was do uprawiania sportu, do biegania, do trenowania, dla zdrowia, dla przyjemności, dla satysfakcji. A ja mam znajomego, który ma 75 lat i mówi, że biega dla kasy. A ja mówię, jak to dla kasy? Przecież nigdy nie otrzymałeś nagrody finansowej, ani nie masz sponsora, który płaci ci pieniążki. A on mi odpowiedział w ten sposób. Mając 60 lat zacząłem biegać i od tego momentu nie wydałem złotówki na lekarza i na lekarstwa. Biegajcie Państwo dla kasy, jeżeli nie, inne pobudki do Was nie przemawiają. Do tego Was zachęcam, warto, popatrzcie na nich. Unurzani w zmęczeniu we własnym pocie, zadowoleni, szczęśliwi, mkną do mety. Co w tym bieganiu jest? Jechali po kilkaset kilometrów, by tu w Gdańsku się zmęczyć, a potem szczęśliwi, zmęczeni będą wracać do domu i kombinować, gdzie tu wystartować w następnym biegu. Co jest w tym bieganiu? Mógłbym wam to wyjaśniać godzinami, ale to by było tak, jakby matka wyjaśniała dziecku smak kanapki, kiedy ono o tą kanapkę prosi. Tą kanapkę trzeba ugryźć, to trzeba posmakować. Pozdrawiamy mistrza Europy weteranów Zygfryda Libana, który przed chwilą przemknął tutaj, kończąc drugie okrążenie. Ja tutaj się rozglądam w tym tłumie. O, właśnie mamy kolejnego zawodnika z drużyny Szpiku. Pamiętajcie, to nic nie boli, to nic nie kosztuje, to nie jest niebezpieczne dla zdrowia. Podarować drugiemu człowiekowi życie to najszczytniejsza idea. Kolejny zawodnik z drużyny Szpiku, przed nim mknie Tadeusz Filipow, medalista Mistrzostw Polski weteranów. Mamy czołówkę pań, mamy zawodniczki z zagranicy, z Białorusi, które tutaj ścigają się także i o pieniądze, bo dla dziesiątki pierwszych pań mamy przygotowane nagrody finansowe, ale przede wszystkim o satysfakcję, o to, by przeżyć piękną przygodę sportową, a ta przygoda sportowa będzie miała pełny wymiar, jeżeli oni będą biegać tutaj przy waszych brawach. Zatem ja milknę, wy klaszczecie, bo dla nich to jest dużo milsza muzyka niż moje słowa. Muzyka waszych braw.
Brawo, bijcie, nie żałujcie.
I przemknęła już czołówka, kończąc trzecie okrążenie.
Mówi, że ręce miała zajęte, bo by klaskała.
Bez zmian na prowadzeniu, 635 i 42 i 402.
Mówi, że my mamy klaskać.
A i teraz już na ostatnim okrążeniu ci młodzi, te młode wilczki, ci, przed którymi jeszcze cała przyszłość stricte sportowa, ci, przed którymi jeszcze blask i nęcenie medalami w Mistrzostwach Polski, być może w Mistrzostwach Europy.
Ten zielony jest dobry.
Jerzy Witwicki, reprezentant Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, przygląda się tym młodym zawodnikom, bo to przyszłość Być może polskich biegów średnich i długich, a przyjechał przede wszystkim po to do Gdańska, by wręczyć tutaj medale zawodnikom, którzy będą biegać w Mistrzostwach Polski o godzinie 17:30, bo przecież w tym biegu na 10 km oprócz ścigania w wymiarze międzynarodowym będzie także ściganie o medale Mistrzostw Polski. Ale póki co, proszę Państwa, cały czas kibicujemy. Jest w tej chwili prowadząca wśród pań z numerem 119 reprezentantka Białorusi. Ona urwała się